Hej, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie po raz kolejny w moim vlogu. Zaczniemy może po kolei, bo zrobiłem tweet parę dni temu i też dla wszystkich, którzy może obserwują mnie na YouTubie, a niekoniecznie obserwują mnie na Twitterze. Zapraszam wszystkich na Twittera, bo tam jednak to życie sportowe się toczy w największym stopniu i tam najwięcej tematów okołosportowych będzie poruszane i do tych sytuacji będę się odwoływał. Myślę, że chciałbym robić co jakiś czas takie vlogi, jeśli chodzi o polski Twitter, w sensie co tam się dzieje około tej polskiej sceny. Myślę, że to jest dość ciekawy temat. Dla mnie jest też dość luźny, bo nie wymaga dużo przygotowania. Będę mógł sobie po prostu pogadać o tym, co myślę i tak będzie w tym odcinku. Od razu powiem, że drugim podpunktem w moim tweetie jest vlog od Veggie, z którym generalnie się zgadzam. Chciałem dać parę punktów z mojej perspektywy. Teraz mimo wszystko tego nie poruszę w tym odcinku. Nie dlatego, że nie chcę, czy dlatego, że nie dlatego, że to jest jakoś mało ciekawe, co po prostu obejrzałem go już parę dni temu i wiem, że musiałbym go obejrzeć jeszcze raz, żeby poprawnie się do niego odnieść. To być może byłby dłuższy materiał. A kwestia jest taka, że ja nie chcę nigdy źle reprezentować tego, co ludzie powiedzieli, więc nie chcę tutaj przekręcać, przeinaczać, zmieniać zdania, więc po prostu tak to na razie zostanie. No niestety wróciliśmy już do tego cyklu lecowego, w którym jednak przez większość czasu jestem w biurze albo pracuję nad drużynami, czy to Leca, czy Akademii, więc nie mam czasu, żeby obejrzeć to drugi raz 50 minut, to po prostu za dużo czasu zajmuje. Już nawet sam fakt, że nagrywam vloga tutaj troszeczkę sprawia, że naginam ten swój grafik i tam inne rzeczy muszę też pod to poświęcać, nie? Natomiast możemy porozmawiać na pewno na start o sytuacji Bezuma. Bezum jest jednym z tych najbardziej obiecujących polskich trenerów obecnie, człowiekiem, który jest też obecny na YouTubie i zdecydowanie ma dość duży following, zwłaszcza jeśli chodzi o YouTube, przez jego właśnie tutaj materiały edukacyjne chociażby. Mamy już w historii wielu ludzi, którzy odwoływali się do kontentu Bezuma, chociażby Wander, który na Polskim Młynie mówił o tym, że no, mógłby być coachowany przez kogoś takiego jak Bezum, bo podoba mu się to, jak Bezum patrzy na grę. Teraz Inspired zrobił retweeta właśnie tej wiadomości i też napisał o tym, że spośród większości content creatorów, których gdzieś tam on oglądał, to zdecydowanie Bezum jest jednym z tych najlepszych, najciekawszych, mających największą wiedzę. I dostaliśmy w taki bardzo długi tweet longer, którego tutaj oczywiście w całości nie będę przytaczał, natomiast odsyłam jak najbardziej do Twittera Bezuma właśnie, gdzie możecie całą wypowiedź znaleźć, ale ogólnie sprowadza się to do tego, że po długim, męczącym off-sezonie nie udało się ostatecznie Bezumowi dołączyć do żadnej z drużyn. Jaka jest tego przyczyna, do końca dla niego też nie jest jasne. Słyszał czasami głupie wymówki, do najważniejszych, z których przyjdziemy niedługo, ale nie szukał generalnie nie wiadomo czego. Zależało mu na tym, żeby to był fajny projekt, uważa, że miał dobry rok. Ostatecznie nie udało się dołączyć do żadnej drużyny, więc oznacza to dla niego przerwę na początek Spring Splitu, gdzie będzie starał się wrócić latem, tak? Jedna z tych rzeczy, które chciałem przytoczyć, która jest bardzo, bardzo ważna, to jest to, że właśnie niektóre z organizacji, z którymi rozmawiał Bezum, Mówiły mu wprost, że po prostu z ich doświadczenia wynika, na podstawie dotychczasowych doświadczeń organizacji coś takiego jak positional coach nie może działać, bo trenerzy nie mają wiedzy o grze i że oni szukają jedynie head coacha, docytuję, organizacji i nadzoru pracy. Tutaj wracamy do takiego tematu, który ja już kiedyś poruszałem na swoim vlogu, bo to jest temat właśnie ten, który jest najbardziej kontrowersyjny i ten, który tutaj właśnie też na tym Twitterze wzbudził sporo kontrowersji, tak? Bo kiedy wracaliśmy do tej sytuacji właśnie Bezuma, dużo ludzi odwoływało się w tym chociażby Rybson do właśnie tego faktu, że trenerzy, większość trenerzy to są słupy, którzy nic nie robią i tylko irytują graczy i mógłbym wymienić na palcach jednej ręki polskich trenerów, którzy faktycznie mają wiedzę na temat gry. Ten temat jest dla mnie bardzo ważny, bo uważam, że jest o czym rozmawiać. Uważam, że to jest temat bardzo ciekawy. Myślę, że tutaj, gdyby jeszcze polski młyn trwał, to byłby idealny temat na to, żeby zaprosić paru być może zawodników, być może paru trenerów, żeby faktycznie porozmawiać na ten temat. Ja wam powiem tak, ja jeśli chodzi o to, gdzie się wspinałem w mojej karierze sportowej, to wspinałem się z naprawdę samego, samego dołu. Byłem no-name'em, nie byłem byłym graczem, więc ciężko było mi jakby od razu mieć dobrą drużynę. To oznaczało, że na początku muszę jednak przedrzeć się przez te słabe drużyny. Jeśli teraz mówimy o jakiejś drugiej ultralidze, gdzie tam ludzie próbują się wspinać, ja się zaczynałem od w ogóle drugiej ligi tureckiej, na początku w ogóle, kiedy ten region się jeszcze formował, często bez pieniędzy, więc na bardzo niskim poziomie gry. I to też trzeba było zaczynać po prostu od tak niskiego poziomu. A teraz jestem już w LEC-u, jestem dyrektorem sportowym, więc jakby przeszedłem przez wszystkie te szczeble po kolei, tak? Miałem okazję nawet być na MSI, więc wiem, jak to mniej więcej wygląda. Na wszystkich przedziałach miałem okazję grać na drużyny ze wszystkich jakby możliwych poziomów gry. I warto teraz pamiętać o jednym. Mam wrażenie, że czasami ujmujemy tutaj trenera jako osobę, która ma uczyć gry. Ważne jest, żeby zrozumieć to, że trenera, i to jest tylko jeden z wielu aspektów pracy trenera, czyli nauka gry. To wcale nie jest tak zero-jedynkowe, że trener jest nauczycielem, którego zadaniem jest nauczyć gry. Jeśli trener ma dobrą wiedzę o grze, to znaczy, że jest dobrym trenerem, a jeśli ma gorszą wiedzę o grze, to oznacza, że jest słabym trenerem, tak? Na pewno jest jakiś baseline i coś, co trener musi rozumieć. Musi rozumieć, jak powinno się grać w League of Legends, musi kumać, o co chodzi w ogóle w macrogame, musi mieć jakieś pojęcie o grze, ale jest to jeden z aspektów pracy trenera, które są istotne. Ja przeprowadzałem teraz, mówiłem chyba na tym ostatnim vlogu, że z około 40 rozmów indywidualnych z graczami, jedno z pytań w wywiadzie było, kto był najlepszym trenerem, z jakim pracowałeś? Dlaczego był najlepszym trenerem, z jakim pracowałeś? Co cenisz sobie u trenera? Co dla ciebie jako zawodnika jest ważne w pracy z trenerem, tak? Próbowałem wyciągać te rzeczy, po pierwsze, bo chciałem się dowiedzieć, jakich trenerów szanują ci zawodnicy. Dla mnie to jest ciekawe, bo ja wtedy wiem, to jeśli trzech, czterech dobrych graczy wskazało go jako trenera, może potencjalnie powinienem z nim porozmawiać, ale też, żeby właśnie zrozumieć, czego mój przyszły team będzie potrzebował od trenera. I bardzo często od zawodników, którzy często wylądowali nawet w innych drużynach, czy w LEC, czy w LCS, z którymi miałem okazję rozmawiać, Nie zawsze padał temat wiedzy o grze. Dlatego myślę często w drużynach topowego poziomu, czyli w drużynach typu LEC, LCS, jest to wyróżniane jako osobna pozycja. Czyli jest strategic coach, czy też na przykład wzorem niektórych drużyn w Stanach Zjednoczonych mają positional coacha na każdą linię i ich zadaniem jest nauka gry. Nauka gry, ja zauważyłem taką pewną tendencję. To jest troszeczkę tak, jak gracie w te gry RPG, w którym macie rozdawać jakieś tam statystyki, tak? I możesz dodać trochę więcej do siły, ale masz trochę mniej inteligencji i tak dalej. Trochę tak jest moje takie wrażenie z obserwowania tej sceny trenerskiej, że trochę tak to też wygląda, że zazwyczaj im lepsza wiedza o grze, tym gorsze jakieś zdolności interpersonalne i prowadzenia drużyny. Jakoś to tak się balansuje. To jest niesamowicie trudne i niesamowicie rzadkie, żeby znaleźć trenera, który będzie świetnie zarządzał drużyną i jednocześnie będzie świetny, jeśli chodzi o grę. Myślę też, że fizycznie nie ma na to czasu, nie da rady jednocześnie zarządzać tymi tematami, bo jednak, jeżeli być super wybitnym, jeśli chodzi o grę, trzeba tą grą żyć i trzeba na nią spędzać mnóstwo czasu, ale wtedy zaniedbuje się mnóstwo aspektów pracy z drużyną innych, które są równie ważne, tak? Bo jeśli mówimy na przykład o pracach w Gaming House'ie, to jednak relacje między zawodnikami, team bonding, to w jaki sposób zbudujesz to wszystko, jak często będziesz z nimi rozmawiał, też jest ważne, to wszystko zajmuje czas, tak? Ja często rozmowy, które mam z graczami, trwają 40 minut do godziny, mam 5 graczy, muszę zrobić 5 godzin rozmów, mam 3 trenerów, dodatkowe 3 godziny rozmów, 8 godzin, które mógłbym oglądać wody, a przykładowo właśnie rozmawiać z trenerami, tak? Teraz w mojej pozycji jest trochę inaczej, bo ja już trenerem nie jestem, więc nie muszę się zajmować grą stricte, ale chodzi o to, że jeśli mówimy o trenerach, którzy po prostu zarządzają tym, to jest równie istotne, tak? Czasami nawet bardziej istotne. Czasami możesz mieć graczy, którzy mają bardzo dobrą wiedzę o grze i możesz mieć trenera, który ma bardzo dobrą wiedzę o grze, a team będzie grał słabo, bo pewnych rzeczy nie da się przeskoczyć, bo czasami osobowości się nie zgrywają i czasami wychodzi z tego nic. I czasami będziesz miał drużyny, w których masz gorszy poziom, ale masz ekipę, która czuje się fajnie razem, która ma ten sam pomysł na grę i oni prą do przodu i często zaskakują przeciwników i osiągają wyniki, które są po prostu zaskakujące później, overperformują w pewnym sensie, bo ten sens, taki poczucie tego, jak grać drużynowo jest ważne. Myślę, że w sportach tradycyjnych bardzo często jest tak samo, tak? Także nie będę się jakby rozwodził nad tym tematem, ale to nie jest też tak, że każdy trener, załóżmy w piłce nożnej, jest niesamowitym ekspertem od wszystkich dosłownie aspektów trenowania, tak? Dalej są trenerzy bardziej w kierunku takim bardziej menadżerskim, zarządzającym transferów i tak dalej. I dalej masz takich, którzy są od konkretnych aspektów dotyczących gry. Potem masz wyszczególnionych też dodatkowych trenerów, chociażby od przygotowania fizycznego, masz trenerów bramkarzy, tak? Każdy ma jednak te specjalizacje istnieją po to, żeby ktoś mógł się w pełni poświęcić jakiemuś tematowi. Więc ja bardzo bym się nie zgadzał z tym, że trener słup. Co to znaczy trener słup? Trener słup to równie dobrze może być trener, który ma niesamowitą wiedzę o grze, ale nie potrafi zarządzać drużyną, drużyna się gryzie, nie lubi, wyzywa, treningi nie są produktywne, niczego razem nie osiągają i co z tego, że ma świetną wiedzę, skoro nie umie ogarnąć grupy. I miałem takie sytuacje w przeszłości, gdzie znam naprawdę, wiem, co się działo w szatni, I to jest często tak, trenerów bardzo łatwo się ocenia w momencie, w którym kończy się split. To znaczy, ja to widziałem mnóstwo razy z zawodnikami w przeszłości. Ktoś mówi do mnie: dobra, ja się cieszę, że ten kontrakt z moim teamem mi się już skończył, bo mój trener coś tam, coś tam, on za bardzo skupiał się właśnie na tym, żebyśmy się dobrze czuli, żebyśmy wszyscy fajnie grali, a za mało mnie uczył, jeśli chodzi o grę, tak? Potem gra następny split, gdzie dołączył do teamu, w którym ma gościa, który jest geniuszem od gry i mówi: no to, co mówił, było bardzo useful, ale jakoś tak nigdy nie byliśmy w stanie się dogadać, jak chcemy grać, nie byliśmy w stanie, nie było nigdy takiego team bondingu, nigdy nie było, nigdy się nie czuliśmy tak naprawdę jedną drużyną, jakoś tak ciężko się grało, nie mieliśmy tego samego pomysłu na grę, każdy chciał robić coś innego, każdy patrzył za bardzo pod siebie, tak? I naprawdę uwierzcie mi, że tak jak tutaj napisałem, że na palcach jednej ręki może znaleźć trenerów, którzy mają faktycznie jakąś wiedzę na temat gry, to jest bardzo możliwe, że to jest prawda, tak? Ja bym się z tym zgodził, tak? To prawdopodobnie nie jest jakiś kontrowersyjny statement, ale słuchajcie, równie ciężko jest znaleźć trenerów, którzy zadbają równie dobrze o wiedzę o grze i równie dobrze o to, jak zarządzać drużyną, a oba są szalenie istotne. Dlatego często właśnie istnieją coaching staffy, w których wyróżnia się dodatkowe pozycje. Bezum w swoim tweetlongerze porusza właśnie ten temat, że on dostał feedback od zawodników, który sugeruje, że on lepiej spisałby się jako positional coach i strategic coach. I ja powiem wam, że ten feedback w dużej mierze pokrywa się z feedbackiem, jaki ja dostawałem na temat Bezuma, bo zdarzało mi się na wywiadach mieć zawodników, którzy pracowali z Bezumem już wcześniej, nawet jeśli niekoniecznie oni teraz są w naszej drużynie, ale w tym momencie, kiedy budowaliśmy składy, byli zawodnicy, którzy pracowali z Bezumem, więc miałem okazję zapytać, jak to wszystko wyglądało, tak? No i jeśli chodzi o to, to jest dokładnie taki sam feedback, jak ja otrzymałem. To jest gościu, który jeśli usiądzie z tobą na indywidualnej sesji, weźmie sobie ciebie na warsztat, potrafi ci wskazać mnóstwo rzeczy, które indywidualnie możesz zrobić lepiej, ale jednocześnie niekoniecznie był takim trenerem, który właśnie potrafiłby nadać kierunek całej drużynie razem, sprawić, że wszyscy czują, że idą w tą samą stronę i mają ten sam cel. Więc znowu, zależy, odpowiedź na pytanie o tym, jak dobrym jest ktoś trenerem, będzie bardzo zależało od dokładnie tego pytania, jakie zadamy. To znaczy, jeśli zadamy pytanie, czy on jest dobrym trenerem, bo ma dobrą wiedzę o grze, tak, jeśli ma dobrą wiedzę o grze, tak, ale są inne aspekty, w których niekoniecznie musi być niesamowity. I są ludzie, którzy będą dużo lepiej specjalizować się w jednym, są ludzie, którzy będą dużo lepiej specjalizować się w drugim. I to jest jakby podsumowanie tego tematu, czyli żeby powiedzieć też jasno o tym, jaki ja feedback do tej pory słyszałem na temat Bezuma, szczerze i bez pierdolenia, to wygląda tak, że jako positional coach, strategic coach, wiedza o grze, branie kogoś na warsztat, praca nad indywidualną grą zawodnika, na przykład w obrębie jego linii, jungle pathingu, jak ma grać dżunglę, cokolwiek, top. Niekoniecznie spisał się jako head coach, który faktycznie musi być czasami charyzmatyczny, wiedzieć, jak zmotywować zawodników, spiknąć wszystkich razem, żeby pracowali dobrze. I teraz, żeby nie było, nie jest to pod żadnym względem krytyka Bezuma. Bezum sam w swoim tweetlongerze wskazuje na to, że on też zgadza się z tym, że lepiej odnalazłby się w takiej roli strategic coacha czy positional coacha, gdzie mógłby się w pełni poświęcić grze i odrzucić wszystkie te rzeczy na bok, tak? No, jednym z aspektem bycia head coacha jest też cały czas kontakt z organizacją, rozmowy z managementem, tłumaczenie się z wyników, tłumaczenie się z tego, z tamtego, wyjaśnianie różnych sytuacji, tak?
Specjalizując się w czymś i będąc strategic coachem czy positional coachem, jest się w stanie w pełni oddać po prostu grze i to jest od ciebie wymagane i to jest jedyna rzecz, którą musisz robić i to jest super, tak? Więc pod tym względem myślę, że Bezum też dobrze zdiagnozował to, do czego on się nadaje. I teraz, jeśli chodzi o rynek, rynek jest bardzo, bardzo specyficzny. To jest jedna z takich ciekawszych rozmów, myślę, które ja miałem z zawodnikami, z trenerami, przepraszam, i z zarządami, z managementem różnych teamów w LEC-u, tak? Na ten moment mamy trochę różne podejścia, nawet jeśli spojrzymy na samo LEC. To znaczy, mamy parę coaching staffów, które w większości opierały się na takim modelu jednego trenera, czyli trenera na przykład w stylu GrabbZ, tak, który później tam miał Nelsona w G2 chociażby, mówię teraz o przeszłości, nie o teraźniejszości. Mamy Yamato, który był Fnatic i on też nie, o tym się nie wie tak bardzo, ale miał też swoich asystentów, którzy są często nawet nieznani bardzo, bo po prostu chodziło o to, że ten spotlight jednak głównie przypadał jemu, tak? I mamy też te teamy z rozbudowanymi coaching staffami i tutaj przykład chociażby Mad Lions, które ma właśnie taki styl, w którym mają właśnie Maka jako head coacha, mają Kasa jako assistant strategic coacha i mają Pada jako assistant coacha, mają performance coacha i mają psychologa i mają ten sztab rozbudowany. Ja osobiście też wierzę w rozbudowany sztab szkoleniowy, dlatego też widzieliście, że mamy tak wielu trenerów. To jest coś, w co ja wierzę, że to jest po prostu way to go, tak? Bo teraz ja, żeby też wytłumaczyć to, jak ja to widziałem z mojej perspektywy, to myślę troszeczkę rozszerza vlog w poprzednim odcinku, tak? Ja mam na przykład trenerów, którzy w dużej mierze są osobami, które są bardzo mądre, moim zdaniem, jeśli chodzi o grę. Więc mamy przykładowo byłych graczy, tutaj chociażby Hiwa, chociażby Xani, chociażby Carter, tak? Czyli są wszyscy zawodnicy, którzy byli kiedyś graczami i oni też zdecydowanie lepsi są, jeśli chodzi o ten aspekt właśnie strategiczny, game knowledge naprawdę stoi na bardzo solidnym, moim zdaniem, poziomie, wręcz top tier poziomie, jeśli chodzi o ten sztab szkoleniowy. Natomiast też niekoniecznie mają te lata doświadczeń, czy w ogóle życiowego doświadczenia, czy zawodowego doświadczenia z prowadzenia grupy, z zarządzania drużyną, zarządzania właśnie osobowościami w drużynie, budowaniem drużyny od tej strony. I nawet kiedy brałem Hiwę chociażby do akademii, a wtedy nasza akademia cały czas rezydowała w Berlinie, wiedziałem, że wezmę Hiwę, który jest moim zdaniem geniuszem, jeśli chodzi o grę, a niekoniecznie ma te zdolności interpersonalne, bo też ja jestem na miejscu i często będę w stanie mieć te meetingi, z którymi będę w stanie pomóc ogarnąć grupę, wziąć kogoś na rozmowę indywidualną, będę w stanie go też trochę czegoś nauczyć, będę mu w stanie coś pokazać, podczas gdy on da ten poziom wiedzy o grze, której chociażby ja nigdy nie miałem i będzie mógł się on zająć tym, tak? I myślę, że była to bardzo wartościowa wymiana, w której dużo od siebie wzięliśmy, tak? Dużo byliśmy w stanie się od siebie nauczyć, więc w ten sposób trenerzy się uzupełniają, w ten sposób ma się kompletny sztab szkoleniowy, tak? Więc to jest coś fajnego i teraz też, kiedy on dostał promocję do LEC, on dostał promocję jako strategic coach, więc na niego dalej przypada to, żeby mieć fenomenalną wiedzę o grze, być top tier, jeśli o to chodzi, mieć dużo sesji indywidualnych z zawodnikami, ale niekoniecznie w jego gestii jest już to, żeby zrobić team meeting, zrobić prezentację, ogarnąć całą grupę, prowadzić rozmowy drużynowe, prowadzić rozmowy indywidualne. To jest już mniej w jego kompetencjach tutaj, bo po prostu Mamy innych ludzi, którzy mogą zająć się tymi rzeczami, a on może robić to, w czym czuje się najlepszy, tak? Natomiast tutaj przechodzimy do kolejnego poziomu. O ile w LEC często są na to budżety, o tyle w ERL jest to wciąż dość ciężkie i dość niedoceniane. I ja bym powiedział, że to jest trochę tak, jeśli chodzi o oczekiwania zawodników. Im gorszy jest zawodnik i na niższym poziomie się znajduje, czyli załóżmy mamy bottom Ultraliga, bottom ERL, czy nawet powiedzmy no, solidny poziom w ERL, ta wiedza o grze dla niego ze strony trenera będzie często dużo bardziej wartościowa, bo po prostu jeszcze mało wie sam o grze i bardzo dużo może chłonąć tej gry. Jest duży taki przeskok do zmniejszenia, ale gwarantuję wam, przysięgam wam, nie chcę powiedzieć, który gracz to powiedział, ale jest to jeden z topowych graczy w Europie, który dosłownie, kiedy spytałem go, to już dawno było, z półtora roku temu, dlaczego lub czy lubi swojego head coacha i dlaczego, powiedział, że tak, lubię, bo nie każe mi za dużo robić i mi nie przeszkadza, bo często jest tak, że gracze na tym najwyższym poziomie już bardzo dużo wiedzą o grze i oni potrzebują, tak w cudzysłowie mówić, żeby był ktoś, kto sprawi, że oni się nie pozabijają. I takich przykładów trenerów też możecie znaleźć wielu. I to są często trenerzy pracujący na topowym poziomie, bo to też ma ogromne znaczenie. Jeden z zawodników, weteranów Leca, absolutnych weteranów Leca, z którym rozmawiałem, który ostatecznie nie jest w Misfitsach, którego też testowaliśmy, na wywiadzie powiedział jedną z najciekawszych rzeczy, bo ja zawsze też pytałem, jednym z pytań było pytanie o zeszły rok. Hej, jak oceniasz zeszły rok, jak wam poszło z drużyną, co poszło ok, co poszło nie tak, czy jesteś zadowolony z tego, co udało się wam osiągnąć? To on mi powiedział taką rzecz, która jest bardzo prawdziwa i to jest znowu jego słowa, nie moje, że on ma wrażenie po tych latach w Lecu, że każdy team w Lecu w pewnym momencie będzie miał kryzys osobowościowy, kryzys osobowości, będzie ten clash osobowości i potem tak naprawdę to, kto na końcu lata, czyli na końcu summer splitu będzie najlepszą drużyną, to będą te drużyny, które mentalnie nie upadły, które się nie poddały, które się nie pozabijały, które się nie poobrażały, w których nie było konfliktów, drużyny się nie rozpadły. Jak naprawdę sobie przysiądziecie, tak i zrobicie taki rachunek sumienia, jak sobie przypomnicie niektóre teamy i co tam się później okazywało, dlaczego im nie poszło, czy w playoffach, czy na Worldsach, czy whatever, to to zdanie jest naprawdę prawdziwe. Że było mnóstwo takich sytuacji, w których teamy po prostu padały, bo ludzie się nie lubili, się kłócili, kończy się split, boom, szybko musimy wymienić jak najwięcej osób, bo była tragedia i liczymy na to, że będzie lepiej, tak? Więc to, żeby zarządzać poprawnie drużyną i tak dalej, jest również bardzo ważne i bardzo, bardzo trudne. Jedna rzecz, jeśli pracuje się z drużyną online chociażby, często da się właśnie, jest jakby to mniej istotne, to też jest dość taki podchwytliwy temat, ale jakby wypalenie ludzi sobą jest mniejsze, bo mniej się ze sobą przebywa. Możesz wejść na scrimy, zagrać scrimy, wyłączyć się, pójść sobie, nie wiem, zjeść zupkę z mamą, whatever, wyjść z kolegami na piwo, a jak jednak jesteś w gaming house'ie, to spędzasz ze sobą cały, cały czas i często wracasz ze sobą do tego samego apartamentu, jest dużo clashy tam, tak, bo jesteś sobą zmęczony, bo gdzie nie wyjdę, to znowu go widzę, nie mogę się do końca odciąć i tak dalej.
I no, w LEC-u zwłaszcza jest ten zabójczy system, gdzie tak naprawdę przez 8-10 miesięcy w roku jesteście cały, cały czas razem. I to jest trudne i tym też trzeba umieć odpowiednio zarządzać. Co wiecie, jeszcze nie jesteśmy w tym miejscu, że każdy ma rodzinę, dziecko, swój dom, swoje mieszkanie i do tego chodzi do biura i tylko tyle. Jeszcze nie jesteśmy na tym etapie. Myślę, że to kiedyś odciąży bardzo psychikę i zawodników, i trenerów, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także jeśli właśnie wracamy znowu do tematu Bezuma i ERL, to po prostu jest jeszcze rzadko, kiedy ten poziom zrozumienia ze strony wielu graczy organizacji, myślę, że jesteśmy jeszcze mimo wszystko bardzo młodym przemysłem, jeśli o to chodzi. Myślę, że te wzory z LEC-a przełożą się na ERL. A druga kwestia jest natomiast taka, że budżety na to nie pozwalają, więc tak, jest brak zrozumienia, jest brak budżetów i czasami, no jakkolwiek smutno to brzmi, bardzo dużo akademii, bo z tego co wiem, ta główna sytuacja, która nie wypaliła Bezumowi, to była jedna z akademii. Dużo akademii, dużo teamów lecowych nie przykłada dużej wagi do akademii. To jest coś, czego ja jestem dumny, bo my naprawdę inwestujemy w akademię, co widać. Ale z drugiej strony jest dużo teamów, które mniej w to inwestują i po prostu czasami to jest na końcu dnia, to jest Excel i to jest kasa i po prostu czasami na końcu dnia robisz to, co się opłaca i czy masz na to kasę, czy nie i czy to jest warte, czy nie. Jeśli brakuje tobie, jako większość managementów trochę działa tak, jeśli trenerowi prowadzącemu, head coachowi plus zawodnikom, jeśli oni nie czują takiego parcia i nie ma takiej ogromnej presji, żeby wziąć kogoś takiego do sztabu, do drużyny, ciężko jest, żeby to się stało. Ja myślę, że ostatecznie zabrakło trochę chęci, zabrakło trochę wiary, może nie potrafili odpowiednio uzasadnić decyzji, bo słuchajcie, to nie jest sztuka zatrudnić wielu trenerów i róbcie swoje i będzie dobrze. To jest też spora część planowania i trzeba naprawdę tą pracę umieć ułożyć fajnie, bo wydawać pieniądze na pensję tylko po to, żeby je wydać, to też nie jest nic trudnego, tylko że to po prostu nie zadziała. Musisz mieć mimo wszystko trenera prowadzącego, który też w to wierzy, musisz mieć organizację, która w to wierzy i zawodników, którzy tego chcą, bo niczego na siłę nie da się zrobić dla nikogo, tak? To jest jedna z lekcji, których nauczyłem się już wiele, wiele lat temu, że czasami trener nie może chcieć bardziej jak gracz, więc nawet jeśli masz trenera, który jest w stanie dużo graczy nauczyć, to jeśli gracze tego nie chcą, to nic z tego nie będzie. Słuchajcie, chciałem poruszyć jeszcze parę tematów, ale mamy piękne 20 tutaj 1 minut już na tym etapie. Myślę, że to jest dość wartościowy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Dajcie znać w komentarzach, co tam słychać. Naprawdę miałem w planie teraz, żeby przyjrzeć się w komentarzach po prostu pod poprzednim vlogiem, który tam był nagrywany. Bardzo chciałem to zrobić, bo jednak parę komentarzy się pojawiło, ale ostatecznie po prostu no nie będzie na to czasu, a tylko pozdrowię jeszcze Czajka, bo tutaj pozdrowił mnie, więc dziękuję wam bardzo i do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa.